Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na dwudziestego siódmego października. Wszystkiego dobrego dla solenizantów. Buziaki dla Was. O i dla całej reszty pozdrowienia. Zobaczymy karty na dwudziestego siódmego. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co macie w głowie, moi mili? Co w miłości? Wiadomość z góry. I karta od praktycznej mądrości. No i zobaczymy. Co tu w pracy? Rozmarzeni chyba o długim weekendzie. To nie wiem, czy to będzie długi. To nie będzie długi, chyba może ewentualnie kolejny będzie długi. Rozmarzeni, moi drodzy. Pracować się nie chce. Znam to uczucie. No bo nie każdego dnia, prawda? Nam się chce pracować. Myślicie o jakichś sytuacjach w ogóle poza domem, poza domem, o jakichś szansach. Może być taka sytuacja, że było troszeczkę nerwowo w pracy, na przykład jakaś taka trochę napięta mm, atmosfera, niezwiązana kompletnie z wami, ale wy może jesteście wrażliwi, odczuwacie takie rzeczy. Te karty pokazują, że chcielibyście się może nawet trochę odciąć, e, odwrócić od tego. Wy jesteście w jakimś tam myśleniu, słuchajcie, o przy domu, o jakichś szansach, e, a może o, o tych świętach, które teraz nadchodzą, tak? Może myślicie o jakichś grobach albo czymś takim. Co przy domu? Czekacie. Dla mnie karty mówią, pokazują, że czekacie, aż się ktoś odezwie. Hmm. Nie wiem. Wspólne działanie tu się pokazuje. Czekacie na, aż ktoś się odezwie, jeżeli chodzi o jakieś wspólne działania. Hmm, tak jakbyście nie byli pewni, czy ktoś się odezwie. Bo, nie wiem, wy wcześniej coś powiedzieliście konkretnie, może nie w nerwach czy coś takiego, ale może coś konkretnie powiedzieliście i też czekacie, aż ktoś się do was odezwie przy domu tutaj. Jest jakby oczekiwanie. Co przyjdzie nie, nieoczekiwanie? Co ja gadam? Tu jest czekanie z, jak, jakby z cierpliwością, a tutaj co przyjdzie nieoczekiwanie? Nie wiem, jakaś ciężkość mi się pokazuje. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Na coś trzeba będzie wydać, co nie chcielibyście na to wydawać, ale trzeba będzie wydać. Nie wiem, co tam się wydarzy. Czy ktoś, coś, jakaś sytuacja was przyciśnie, że trzeba będzie coś kupić, ale nie to, że jakieś wielkie zakupy, broń Boże, ale tu karty mówią o tym, że wolelibyście nie wydawać, a przyjdzie wam wydać, niestety. I to się wiąże właśnie z finansami. Może być wam przykro, że musieliście coś kupić, czego nie chcieliście akurat kupować teraz, na koniec miesiąca, albo będzie trzeba za coś zapłacić, coś takiego się pokazuje.
Jaki rezultat dnia? Generalnie możecie być wkurzeni. Możecie być wkurzeni o te kwestie związane ze, ze wszyst-, wszystkimi świętymi. Dosłownie. Tak ja to interpretuję, dlatego że widzę tutaj kościół i takie różne rzeczy, tak? Być może dlatego możecie być zdenerwowani. Nie wiem. Hmm. Jutro może, że już czas coś zrobić, może pojechać, może ogarnąć. Nerw tutaj przy was jakiś jest. Taki rezultat dnia. Może czekaliście, aż się ktoś odezwie z jakąś propozycją, jak, jakiejś pomocy, czegoś takiego. A te karty pokazują, że rezultatem dnia jest jakby nerwowość. Jaka wasza wo-, e, wasza rola? <clears throat> Poczekajcie jeszcze chwilę. Jeżeli denerwujecie się, że coś nie przychodzi, albo ktoś nie dzwoni, albo coś się nie dzieje, to karty mówią, żeby poczekać jeszcze chwilę, bo przyjdą dobre wiadomości. Dokładnie tak. Hmm. Ale tutaj jest potrzebny raczej spokój. Co w zdrowiu? Jakieś ogniska macie zapalne, stany zapalne, ale to może być, wiecie, od zęba po, nie wiem, nawet po jakieś poważniejsze rzeczy, ale to nie jest karta, która mówi o śmierci. Od razu wam to jakby przedstawiam, tak? E, jakby ogniska zapalne. To może być nawet ząb, ucho może być, pobolewa was, albo gardło was. To są jakieś ogniska, stany zapalne tutaj się pokazują. Zobaczymy dwudziestego siódmego. A co wy macie w głowie? Hmm. Hmm. Mam wrażenie, że w głowie macie po prostu, nie wiem, rzucić wszystko w cholerę. Radością dla was by było, gdyby coś się skończyło, o, w ten sposób i mielibyście święty spokój. <clears throat> Radością dla was by było, tak karty pokazują, że w głowie macie, że radością dla was by było, jakby się coś skończyło i wtedy już byście, nie wiem, odsapnęli. Ja miałam na przykład te dwa tygodnie takie ciężkie i myślałam sobie tylko w ten sposób, Boże, niech to się skończy, to już wrócę do swojego rytmu i tak dalej. No coś u was takiego właśnie, że myślicie sobie, kurczę, niech już się to skończy, tak, i niech mam święty spokój. Co w miłości? Nie wiem, ma, mi tu karty pokazują, że <clears throat> może liczycie na to, że ta druga osoba wykrzesa z siebie prawdziwą szczerość czy prawdziwe uczucia. Ale wiecie, że te karty akurat mówią o tym, że wy na to być może czekacie, a ta osoba ma trochę diabła pod skórą. Czyli nie wiem. Wy macie nadzieję, że ktoś tutaj wykrzesa. Jakaś osoba wasza, relacyjna, ze znajomości jakieś wykrzesa, jakieś e, propozycje z jakimiś uczuciami, może wyjdzie coś takiego. Hmm. Ale ta osoba ma diabła pod skórą. Dlaczego? Bo tu jest jakaś cisza, pustka. Tak jakby ona pewnych rzeczy nie chce. Jaka wiadomość z góry?
Podnieście dum, dumnie głowę do góry. <clears throat> Podnieście dumnie głowę do góry. Taka wiadomość. Jakby. Hmm. Jeżeli trzeba pozwolić czemuś odejść, to niech to odejdzie. Bo jak nie odejdzie coś, co powinno odejść, to te karty mówią, że jest przegrana pokazana. Albo że to będzie bolało. Hmm. Jeżeli byście próbowali coś na siłę zatrzymać. Te karty mówią, podnieś głowę wysoko. Hmm. Nie wiem, bądź dumny z siebie, ze swoich osiągnięć. To tak jakbyście mieli nie liczyć na coś, co przyjdzie, ponieważ sami pokazujecie się, że sami potraficie zrealizować wiele rzeczy, że sami potraficie ogarnąć mnóstwo rzeczy. Odwróć się od tego, co nie przychodzi, na co czekasz, co myślisz, że jest dla ciebie dobre, odmieni może twoje życie w jakiś sposób. Hmm. Sami tak jakbyście, te karty mówią, że jesteście sam, samowystarczalni. Podnieś głowę wysoko i postępuj po swojemu. A jeżeli tego nie zrobicie, może tutaj przyjść jakaś przegrana. Hmm. Jaka karta z mądrości Tarota? Odpowiedzi można znaleźć, patrząc na sprawy z innej perspektywy. Zawieszenie własnego poczucia rzeczywistości pozwala zobaczyć coś z cudzego punktu widzenia. Podejmij wyzwanie, by zbadać sprawę z innej perspektywy. Czasami odpowiedzi są naprawdę bliżej, niż nam się wydaje. Tylko trzeba na to spojrzeć z innej perspektywy. Tyle, moi drodzy, na dwudziestego siódmego. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.